Bezdech, zakrztuszenie to może się zdarzyć każdemu niemowlakowi, ale dzieci urodzone przed terminem są w grupie zwiększonego ryzyka. Dlatego rodzice wcześniaków powinni być przygotowani do udzielenia pierwszej pomocy. Pomaga w tym Fundacja MatkoweLove, która organizuje bezpłatne szkolenia. Magdalena Majewska.
I mi się pierwszy raz dziecko zatrzymało, to był dla mnie straszny stres. Ja nie wiedziałam, co ja mam robić.
A wtedy pani Joanna była już położną. Teraz szkoli rodziców wcześniaków, którzy czekają na wyjście swoich maluchów ze szpitala. Tam rodzice mają wsparcie medyczne. W domu w pierwszych chwilach kryzysu są zdani wyłącznie na siebie.
Ja zawsze mówię, patrzcie się najpierw na dziecko. Tutaj, jak pierwsze są te ćwiczenia, rozdaję karteczki, to większość rodziców niestety nie wiedziała, co to bezdech, co to reanimacja, resuscytacja. Dopiero po ćwiczeniach widzę, że wchodzą w wprawę.
Na szkoleniu rodzice dowiadują się, jak zareagować, kiedy dziecko się zakrztusi, dojdzie do bezdechu, zatrzymania akcji serca. Wtedy liczy się każda sekunda. Dlatego na kurs z rodzicami małego Leona przyszła także jego babcia.
Żeby nie bać się i przede wszystkim pomagać, a nie bać się. Choć nie powiem, że na początku to pierwsze dotknięcie, bo wiem, że to jest bardzo maleńkie dziecko, żeby coś nie zrobić, a jednak nie. Trzeba, trzeba działać.
Tata Leona chce bardzo aktywnie brać udział w opiece nad swoim synkiem, który urodził się w 26 tygodniu ciąży. Dopóki syn jest w szpitalnym inkubatorze, monitorowany przez nowoczesny sprzęt, rodzice przygotowują się, aby dziecko było bezpieczne także w domu.
Mimo że posiadam jakąś tam wiedzę, jak pomóc dorosłemu, no tu już trzeba troszeczkę inaczej podchodzić. Kwestię przytrzymania, tego, jak kręgosłup się układa, jak to dziecko pochwycić, żeby z jednej strony pomóc, ale też i nie zaszkodzić.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Wszyscy rodzice, którzy brali udział w warsztatach, uważają, że każdy z nich powinien wiedzieć, jak pomóc niemowlakowi.
Rodzice wcześniaków mają możliwość zgłoszenia się do nas, czyli do Fundacji MatkoweLove, i ci rodzice, którzy należą do grupy wsparcia Wcześniak po łódzku, mają możliwość skorzystania z takich bezpłatnych konsultacji.
Co dziesiąte dziecko, które rodzi się w Polsce, jest wcześniakiem. Polskie standardy opieki nad nimi należą do najwyższych na świecie.